Msza święta w intencji Ojczyzny w kościele parafialnym rozpoczęła pilźnieńskie uroczyste obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. O oprawę artystyczną nabożeństwa zadbał Dom Kultury. Po liturgii w towarzystwie Orkiestry Dętej O S P Pilzno, licznych delegacji oraz pocztów sztandarowych wszyscy przemaszerowali na rynek, gdzie złożono kwiaty przy figurze Matki Bożej oraz pod pomnikiem pamięci żołnierzy placówki Pocisk w Pilźnie.
Naszą ojczyznę.
Ten dzień właśnie w dziejach naszego narodu budził nadzieję ratunku zagrożonej ojczyzny. Tym ratunkiem, jak wiemy, miała być Konstytucja trzeciego maja z nowoczesnymi reformami ustrojowymi, demokratycznymi, reformami w duchu Chrystusowej Ewangelii i pod patronatem Maryi. Gdy na progu nowego tysiąclecia chrztu Polski moce ciemności niejako sprzysięgły się przeciw naszej wierze, wielki prymas, kardynał tysiąclecia, błogosławiony już Kościoła Stefan Wyszyński, dla którego relikwie nasza parafia oczekuje, by razem z drugim wielkim świętym polskim Janem Pawłem drugim wspierały i otaczały naszą małą ojczyznę, naszą parafię. Nigdzie indziej szukał pomocy i ratunku, ale właśnie u Maryi, oddając nasz naród pod jej szczególną opiekę. Witając Ojca Świętego Jana Pawła drugiego na, podczas pierwszej pielgrzymki w siedemdziesiątym dziewiątym roku na Jasnej Górze, prymas tysiąclecia mówił między innymi tak: dzisiaj w tej historycznej chwili chcemy Ci, Ojcze Święty, powiedzieć słowami liturgii, że Matka i Królowa z tego niezwyciężonego grodu dana jest nam jako pomoc ku obronie. Tę obronę odczuwaliśmy nie tylko w czasie rozmaitych burz dziejowych, ale odczuwamy ją nadal. Ona broni nas przed demoralizacją i zaplanowaną ateizacją. Moi drodzy, tak naprawdę jak pomyślimy, do takiej pełnego, czystego nieba nad naszą ojczyzną to prawie nigdy nie było. Nasza burzliwa historia, piękna, bogata, ale burzliwa, nieraz tragiczna, pokazuje, że te ciemne chmury tych dziejów, one nieustannie nad nami się roztaczały.
Tak było przez całą naszą historię. Jeżeli powstawaliśmy, jeżeli budziliśmy się, jeżeli stawialiśmy czoła o wiele silniejszym wrogom niż my, to było to właśnie głównie dzięki jej opiece nad nami, jej mocy nam wyświadczonej i sercom Polaków, których ona żyła, przebywała i mobilizowała i dawała moc i siłę i natchnienie do tego, by tą naszą ojczyznę ratować, bronić, jej wiary, jej miłości, jej kultury, jej języka. Tak było zawsze. I tak naprawdę te burze są do dziś. Przecież jestem trzeci rok, trzy lata teraz będzie na parafii. Teraz no, pierwszy raz możemy mieć w takiej pełnej okazałości to nasze nabożeństwo patriotyczne. Tak to przychodziły pandemia, która nas trochę dziesiątkowała Polaków. Teraz też niby możemy już się w pełni spotykać, ale przecież ta burza jest tuż obok. Ten niepokój, który rodzi w naszych sercach, ta niepewność, ona wciąż jest, więc my wciąż na nowo, tak jak nasi przodkowie, przychodzimy do tej, która nas nigdy nie zawiodła.
Uczniowie z Łęk Dolnych oraz Pilzna uświetnili spotkanie tradycyjnym polonezem oraz tańcem z flagami. Wydarzenie zwieńczył wspólny śpiew pieśni maryjnych przy figurze Matki Bożej. Na uroczyste obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja w Pilźnie zaprosili burmistrz Pilzna, przewodniczący Rady Miejskiej w Pilźnie, Dom Kultury w Pilźnie oraz Muzeum Regionalne w Pilźnie.